Ja nie wiem, jaki musiałby być impuls, no, szanowni Państwo, jaki musiałby być impuls, żeby cena złota bardzo mocno zaczęła spadać? No musiałby być jakiś taki impuls, że yy, no srebro na przykład musiałoby być, srebro musiałoby zacząć rosnąć, prawda, albo jakieś inny, jakiś litium, lit, prawda, czy nie wiem, jakaś technologia musiałaby zostać wymyślona, o, spadło do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Wiecie, no jakaś technologia musiałaby zostać wymyślona, no bo gdyby odrzucić takie e, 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 prawne środki zniszczenia ceny złota, czy jakieś zabory, zakazy, no bo przecież w Stanach Zjednoczonych kiedyś zakazano złota, no e, Stany Zjednoczone to też taki nie do końca wolny kraj, bo Stany Zjednoczone to też taki w sumie kraj yy, trochę, no, no z, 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 zabronili złota w Stanach Zjednoczonych, proszę sobie wyobrazić. To nie jest tylko, bo w Polsce też zabronili, tylko że w Polsce był komunizm, a w Stanach Zjednoczonych niby wolność była. No taka wolność, że złota nie było można mieć. Tak więc no są takie sytuacje, no ale potem te sytuacje mijają, bo są inne części świata. Wiecie, kiedyś nie było Ryanaira i Wizza, dzisiaj jakby zakazali w Unii Europejskiej złoto, no to wsiadasz w Ryanaira, lecisz do Abu Dhabi, lecisz tam do, do tych wszystkich krajów, <laughs> gdzie oni tam nie będą mieli problemu przyjąć ciebie z twoim całym złotem. Taka rzeczywistość. Tak więc, no mówię, no <laughs> to chyba do Abu Dhabi, no chyba Ryanair nawet lata, więc w sumie będzie można się ewakuować. Szanowni Państwo, jest to sytuacja niesamowita, dwa tysiące funtów za jedną uncję złota, a dokładnie dwa tysiące jeden funtów za jedną uncję złota. Tutaj mamy, szanowni Państwo, dolara amerykańskiego. Dolar amerykański też się zawala do ceny złota, dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć dolarów za jedną uncję złota. Zobaczmy na wykres minutowy. Tu mamy wykres minutowy, tak, to jest nowy, następny rekord, nowy dzień, nowy rekord ceny złota w dolarze amerykańskim. <laughs> Do euro oczywiście złoto także się zawala, proszę bardzo, znaczy się zyskuje, E U R, X A U, E U R, proszę bardzo, Gold E U R, dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć euro, szanowni Państwo, czyli prawie dwa tysiące czterysta euro za jedną uncję złota. Mamy pak, pyk, pyknęło dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć euro. Chociaż można by tutaj kliknąć i trzydzieści cztery eurocenty, prawie dwa tysiące czterysta euro za jedną uncję złota, szanowni Państwo. Też najnowszy rekord ceny złota. Dzisiaj mamy najnowszy rekord, nowy dzień, nowy rekord, szanowni Państwo. Ostatnio właściwie codziennie nowy rekord ceny złota, a to w dolarze, a to w euro, a to w funcie. No taka jest w danym momencie rzeczywistość. A co się dzieje z tym frankiem szwajcarskim, tym następnym prowodyrem wzrostu ceny złota? No to bez wątpienia, no to jak frank szwajcarski obniżył oprocentowanie, no to po co w tych frankach trzymać, jeżeli i bierzemy X A U, szanowni Państwo, Chief, proszę bardzo, X A U Chief, no i dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt osiem franków, szanowni państwo, tylko we frankach szwajcarskich złoto troszeczkę wolniej le, le, rośnie niż w dolarze, niż w funcie, no bo generalnie no frank szwajcarski, widzicie, tu jest inna w ogóle, tak jakby in, inne ma te wzrosty, inne ma spadki, no frank szwajcarski jest inny, po prostu frank szwajcarski, szanowni państwo, jest inny. Mniej długości frank szwajcarski zapadł się do złota, ale i tak, proszę bardzo, mimo tego, że to jest taka mocna waluta, no mało płaci też od tego oprocentowania, ale też się zawala do złota. Oczywiście znacznie mniej się zawala, no bo jeżeli tutaj weźmiemy, popatrzmy, dwa tysiące szósty rok do dzisiaj, szanowni państwo, to jest dwa tysiące dwieście siedem, to ile tu jest? siedemset i dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt jeden. Trzykrotnie się zawalił frank szwajcarski do ceny złota od dwa tysiące szóstego roku. Trzykrotnie, tak? Czyli stracił, no czyli złoto zyskało trzysta procent swojej wyjściowej wartości, czyli dwieście procent byśmy netto zarobili, prawda, za siedemset franków byśmy kupili w dwa tysiące szóstym, dzisiaj moglibyśmy sprzedać za dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt osiem, no czyli ponad dwa razy więcej, prawda, ponad dwa razy więcej byśmy zyskali. Eee, tak to e, wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o cenę złota. No a jeżeli weźmiemy o cenę funta, no to e, proszę bardzo, G B P, X A U G B P, no i z funtem jest troszeczkę inaczej, bo w dwa tysiące szóstym widzicie, to było dwieście osiemdziesiąt siedem, dwieście osiemdziesiąt, trzysta funtów. No trzysta funtów to, to jest pięć, sześć, no prawie siedem razy, prawda? Więc złoto straciło ponad dwa razy, lekko ponad dwa razy, dobra, dwieście dziesięć procent netto, prawda? dwieście dziesięć czy tam dwieście piętnaście procent netto złoto, frank szwajcarski stracił do złota od dwa tysiące szóstego, siódmego. No a funt brytyjski stracił, widzimy tutaj siedmiokrotnie, prawda? Czyli no tak czy siak złoto rośnie. I tak złoto rośnie, szanowni państwo, i tak złoto rośnie, i tak rośnie do franka szwajcarskiego, no ale do funta brytyjskiego, no to dwa razy mocniej rośnie, tak? Czyli ten, kto trzyma pieniądze we franku szwajcarskim, to tylko stracił, nie biorąc pod uwagę tego marnego oprocentowania, prawda, no to stracił tylko trzykrotnie, prawda, nie zyskał, prawda, ten, kto trzyma we franku szwajcarskim pieniądze, ten tylko stracił dwieście dziesięć procent zysku, prawda, ale ten, kto trzymał, szanowni państwo, pieniądze w funcie brytyjskim, no to stracił tam siedemset procent, prawda, no bo dwa tysiące podzielić na dwieście tam dziewięćdziesiąt, no to siedemset, prawda, procent mniej więcej, pi razy drzwi, sześćset procent netto, szanowni państwo, tak, tam tylko dwieście dziesięć, dwieście piętnaście, a tu sześćset procent netto, tak, więc we franku szwajcarskim traci się mniej, <laughs> a najwięcej się zyskuje w złocie, tak? Więc ani frank szwajcarski nie jest dobrą walutą do trzymania wartości w porównaniu do tego, co się dzieje z ceną złota, ani fu-, a funt brytyjski to jest tam dwa razy czy trzy razy gorszą, no bo jeżeli rzeczy trzy razy gorszą walutą, no bo jeżeli weźmiemy, szanowni państwo, funta brytyjskiego, no proszę zobaczyć, jeżeli weźmiemy funta brytyjskiego, no to yy, dwa tysiące jeden podzielić na tutaj ile ta dwa tysiące jeden podzielić na dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, no to jest, szanowni Państwo, sześć przecinek sześćdziesiąt dziewięć, prawda? Ale jeżeli weźmiemy tutaj sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, tak to właśnie wygląda, sześć przecinek sześćdziesiąt dziewięć, czyli pięćset sześćdziesiąt dziewięć procent, szanowni Państwo, pięćset sześćdziesiąt dziewięć procent, pięćset sześćdziesiąt dziewięć procent netto utraty na cenie złota wobec funta brytyjskiego. No do franka szwajcarskiego to jest znacznie mniej, bo ile to tam było, siedemset, prawda? Tam dwa dwieście chyba pięćdziesiąt niecałe podzielić na siedemset, no to jest dwieście dwadzieścia jeden procent, prawda? Tutaj prawie sześćset, tu dwieście dwadzieścia jeden, czyli prawie trzy, no trzy długości, czyli we w funcie brytyjskim traci się naprawdę bardzo, bardzo dużo, we franku szwajcarskim traci się mniej niż we funcie brytyjskim, ale to nie znaczy, że się nie traci dużo, bo się traci bardzo dużo, szanowni państwo, bo się traci bardzo dużo. Tak więc tak to wygląda, szanowni państwo, nowy dzień, nowa cena złota. A na, a na, a na sam koniec, proszę bardzo, Chief, żeby pokazać jeszcze większe spektrum tego, co się dzieje na przykład z funtem brytyjskim, G B P Chief, szanowni państwo, no to proszę bardzo, G B P Chief i proszę zobaczyć, co tutaj zaraz się stanie, a tutaj pokażę wykres, jak funt brytyjski przez pięćdziesiąt lat, a właściwie, o, proszę zobaczyć tutaj od roku siedemdziesiątego czwartego to właściwie, no przez pięćdziesiąt lat, szanowni państwo, proszę bardzo, ile funt brytyjski stracił do franka szwajcarskiego? No stracił tyle, ile w piętnaście lat do złota, znaczy się od dwa tysiące no to osiemnaście, szanowni państwo, kiedyś milion funtów brytyjskich kosztowało sześć i pół miliona franków szwajcarskich, dzisiaj milion funtów brytyjskich kosztuje milion franków szwajcarskich, no to wiecie, no to, to cały majątek w funcie brytyjskim, czyli tak, na pewno się nie opłaca trzymać pieniędzy w funcie brytyjskim, no bo to jest ostatnie frajerstwo, już lepiej trzymać we franku szwajcarskim, no ale no najdługoterminowo to w złocie. No ale oczywiście, szanowni państwo, mówię, że jak, jak tutaj na tych wykresach wygląda, jak ludzie zarabiają, prawda, ja nikogo nie namawiam do kupowania złota, robienia czegokolwiek ze swoimi pieniędzmi. Szanowni państwo, to wszystko wideo edukacyjno-informacyjno-naukowe. My tutaj tylko patrzymy, co się może opłacać, co się może nie opłacać, gdzie, gdzie, gdzie ewentualnie są straty, a gdzie ewentualne mogą być zyski, prawda. Pamiętajmy, że każdy ma swój rozum i go używa na swoje własne ryzyko. Szanowni państwo, jak zyskacie, to się nie podzielicie, a jak stracicie, to dlaczego mielibyście coś od kogoś chcieć, prawda, za swoje złe decyzje. Szanowni państwo, tak więc nie namawiam do kupowania złota, ale wiemy jedno, cena złota, szanowni państwo, od siedemdziesiątego roku wzrosła, szanowni państwo, czy tam siedemdziesiątego pierwszego wzrosła, szanowni państwo, z piętnastu funtów na dzisiejsze e, takie e, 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 symboliczne dwa tysiące funtów, a właściwie dwa tysiące jeden funtów. Szanowni Państwo, tak to właśnie jest. Bądźmy bogaci, bądźmy mądrzy, rozummy finanse, e, mówmy o tych filmach, mówmy o tym ludziom, jak to się, Szanowni Państwo, dzieje w świecie, że, e, funt brytyjski nie jest żadną, e, żadnym wehikułem trzymającym wartość pieniądza. Właściwie frank szwajcarski też nie, no ale jest cztery razy lepszy jak funt brytyjski. Zapraszam do subskrybowania, rozpowszechniania tego filmu na swoich social mediach, Szanowni Państwo, Insta-, Instagramach, TikTokach, z tego linku oczywiście, prawda? Wyślijcie S M S-em, wyślijcie, Szanowni Państwo, mailem, jeżeli nie macie tych wszystkich social mediów. Dziękuję serdecznie, bądźmy bogaci, bądźmy mądrzy. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, cześć.